Panie Cezary, przede wszystkim to gratulacje. No to wielki sukces Suwalszczan, że nasz człowiek tak daleko zawędrował.
No dziękuję ślicznie, no.
Ministerstwo Zdrowia, jest pan wiceministrem.
Tak.
Co mógłby pan powiedzieć, bo już kilka dni, no 2 tygodnie chyba, tak, jest w Warszawie.
No już prawie 2 tygodnie, tak, tak.
Czy da się to służbę zdrowia zreformować? Bo tutaj dziś był pan na pięknym meczu Sport to Zdrowie. No to jakby można powiedzieć, że to wspólna działka Ministerstwa Sportu i Zdrowia.
Tak, zdrowie nie jest dla mnie nowym wyzwaniem, bo zajmowałem się zdrowiem przez ponad 2 lata w zarządzie województwa podlaskiego. Natomiast charakter zadań w ministerstwie jest zupełnie inny, bo tam przede wszystkim zajmujemy się kształtowaniem prawodawstwa i regulacji, które organizują cały system opieki zdrowotnej. Akurat mi w udziale przypadła opieka nad pielęgniarkami położnymi, między innymi, czyli nad środowiskiem prawie 300 tysięcy pielęgniarek i położnych, które pracują w naszym kraju.
Bliski mi temat. <laughs> Będą zarabiać więcej.
Wyzwań jest mnóstwo, bo wiadomo, jakie są problemy, szczególnie te związane ze stabilizacją finansową w tym zawodzie, z kształceniem, rozwijaniem swoich możliwości. No i tutaj od początku spotkały mnie szczególne wyzwania, dlatego że już w ubiegłym tygodniu prowadziłem takie duże spotkanie z przedstawicielami i związków zawodowych, i Naczelnej Izby Pielęgniarek i Położnych. No i przyznam się, że skala oczekiwań jest olbrzymia, a to, że jesteśmy też w roku wyborczym i wyborów prezydenckich i parlamentarnych, powoduje, że oczekiwania są kierowane dość radykalnie i no, z nadzieją czy z możliwością, z oczekiwaniem na to, że zostaną spełnione. Cóż, ja mogę powiedzieć, że tak jak w każdej roli, przede wszystkim potrzebna jest ciężka praca, ale też i kompetencje, które no, wydaje mi się, że w sposób właściwy będę w stanie wykorzystać.
Ja tak mogę śmiało chyba powiedzieć, że pierwszy minister, który mówi o pielęgniarkach, bo jest to środowisko niedocenione. Ja myślę, jeśli pan wspomoże to środowisko, to tak jak Małysz ma pomnik z czekolady w Wiśle, tak pan będzie miał w Warszawie.
Tak, już wiem, że grozi mi tytuł pielęgniarki roku, jeżeli <laughs> wszystko dobrze by poszło. Natomiast mówiąc bardzo poważnie, resort podjął już działania. Oczywiście nie jest to moja zasługa, natomiast wkraczam w pewien etap, nazwijmy, negocjacji czy kształtowania zmian w prawie. Dotyczy to przede wszystkim zapisania W koszykach świadczeń medycznych miejsca dla pielęgniarek, odnalezienia tam prawdziwego miejsca, określenia tam liczby pielęgniarek niezbędnych do obsługi poszczególnych świadczeń, poszczególnych oddziałów, a jednocześnie znalezienia środków na dodatkowe zadania i kompetencje, jakie pielęgniarki będą pełniły od przyszłego roku. Przypomnę, że od przyszłego roku pielęgniarki posiadające odpowiednie kwalifikacje i wykształcenie będą mogły wystawiać recepty, czyli ordynować leki, będą mogły również zlecać badania. Są to nowe obszary, dotychczas dla pielęgniarek nie były one dostępne, natomiast musimy oczywiście znaleźć środki na to, żeby dodatkowe kwalifikacje były odpowiednio opłacane.
To nareszcie pielęgniarki będą uczciwie zarabiały.
Znaczy uczciwie, no, chcemy, żeby pielęgniarki były jak najlepiej wykształcone. To oczywiście wzbudza aspiracje. No wiadomo, że człowiek wykształcony oczekuje, że jego kwalifikacje będą odpowiednio wynagradzane. No systemy wynagradzania w naszym systemie ochrony zdrowia niestety nie zawsze dają takie możliwości bezpośrednio, czyli nie ma uregulowań takich, które by jakby z góry zakładały pewne poziomy wynagrodzeń. Wszystko zależy od sytuacji w poszczególnych jednostkach, szpitalach, od woli kierownictwa tych jednostek. No naszym zadaniem jest budować pewne rozwiązania systemowe, nad czym również ja, do tej pracy ja się również włączyłem.
No będziemy czekać na efekty i życzymy panu, oby było jak najlepiej, ale jeszcze jako ministra chciałbym poprosić o krótki komentarz do pięknego dzisiejszego meczu. Ślepsk w pierwszej lidze grał z Krakowem i zwycięsko z tego wyszedł.
No właśnie, wiedzieliśmy, o co gramy. Zresztą w ogóle na wszystkich meczach w tym sezonie, na którym byłem, Ślepsk wygrywał, także o wynik byłem spokojny, natomiast zależało nam, żeby to było właśnie 3-0 albo 3-1.
Szczęście.
Jesteśmy już pewni gry na co najmniej drugim miejscu w barażach. No i trzymajmy kciuki, żeby Ślepsk zaszedł jak najwyżej, czyli być może awansował do Ekstraklasy. Ważne, że wygrywa, ważne, że przyciąga tysiące mieszkańców Suwałk i Suwalszczyzny i że jest to dobra zabawa z radością dla wszystkich, a dzisiaj w tym szczególnym dniu, kiedy na sali było pewnie więcej kobiet niż mężczyzn, to myślę, że był to szczególny prezent od siatkarzy dla kobiet, które dzisiaj świętują.
A czy wesprze pan swoją godnością dzisiaj inauguracja ligi? Wigry grają z Pogonią Siedlce.
Z przyjemnością wsparłbym, ale nie ukrywam, że trochę obowiązków rodzinnych również jest związanych z tym szczególnym dniem, no i chciałbym to popołudnie i wieczór już w tej chwili spędzić z rodziną. Ale oczywiście życzę sukcesu Wigrom.
Dziękujemy bardzo.
No.
Dziękujemy bardzo.
Kłaniam się.
Dzięki.